Dorota Siedlecka, aktualny kierownik, choreograf, instruktor Zespołu Regionalnego ZABRZEG, działającego przy Miejskim Domu Kultury w Czechowicach-Dziedzicach. Z zespołem mam przyjemność współpracować od 2013 roku, no już 11 lat. Aktualnie w zespole działają trzy grupy. Działa grupa najmłodsza, to są dzieci w wieku 4 lata do czwartej klasy szkoły podstawowej. Potem grupa średnia, czyli w grupie średniej końcówka szkoły podstawowej, ale też początek szkoły średniej. I grupa najstarsza, powiedziałabym już dorosła, to są członkowie zespołu, którzy aktualnie są studentami. Ze sobą! Julka, ta ręka to gdzie jest? Co ona tam robi w górze? Koło! W występach zespół jest pokazywany, ale także bierze udział w konkursach na niwie powiatowej czy wojewódzkiej, zdobywając tam czołowe miejsca, więc wydaje mi się, że mamy wsparcie z ramienia Miejskiego Domu Kultury, ale też staramy się my być wsparciem dla Miejskiego Domu Kultury. Każdy występ ma dla nas znaczenie, nie liczy się trofeum czy nie liczy się miejsce, my tańczymy dla publiczności, ale przede wszystkim dla siebie. Kochają dzieciaki ten taniec, my kochamy to, co robimy i to jest chyba najcenniejsze. Działamy pod patronatem Miejskiego Domu Kultury, który nas tak organizacyjnie i technicznie wspiera. To tu też w samym sołectwie ZABRZEG, dzięki, tak jak mówię, Ochotniczej Straży Pożarnej, na którą zawsze możemy liczyć, jeżeli chodzi o wsparcie naszej działalności. No mamy się jak w domu.
Pasła kozy wedle brzozy na zielonym trawniku. Przyszedł kunik w czarnej guni w potarganym brucliku. Pasła kozy wedle brzozy na zielonym trawniku. Przyszedł kunik w czarnej guni w potarganym brucliku. Me!